Nie wiem, czy wiecie, gdzie jest ostatni dzień marca i jutrzejszy dzień będzie jednym z najtrudniejszych dni w polskiej gospodarce. Nawet powiem inaczej, w polskich biznesach, bo na gospodarce się nie znam, a biznes posiadam. To będzie najtrudniejszy dzień, ponieważ jutro, pierwszego kwietnia, pewnie jakieś pięćdziesiąt procent osób dowie się, że nie ma pracy. Znaczny część procent osób dowie się, że pracę ma, ale ma płacę zmniejszoną połowę. Albo dostaną ludzie wypowiedzenia, równoznaczne z tym, że za trzy miesiące pracy nie będą formalnie już mieć. Drugim terminem będzie dziesiątego kwietnia, czyli kolejna symboliczna data, w których ludzie otrzymują wynagrodzenia. I coś, co wydawało się wcześniej abstrakcją dla wielu, będzie teraz faktem. To znaczy to, że masz umowę o pracę, to, że masz wystawione faktury, nie będzie znaczyło prawie nic, bo twoi pracodawcy, twoje firmy nie będą w stanie ci w ogóle zapłacić. Z drugiej strony przedsiębiorcy będą musieli stanąć twarzą przed całą firmą i powiedzieć: wasze stanowiska nie są już dostępne, nasza firma nie istnieje. Mam ciary, jak o tym mówię, bo lat temu osiem czy dziewięć miałem taką sytuację, gdzie musiałem stanąć przed całą moją prawie trzydziestoosobową ekipą i powiedzieć: słuchajcie, nasza firma właśnie przestaje istnieć, bo wywaliliśmy się. I doświadczenie wtedy bardzo mnie ukształtowało, spowodowało, że mam grubszą skórę, więc mam dwie rekomendacje, jeżeli chcecie słuchać rekomendacji Marcina Osmana. Pierwsza rekomendacja będzie taka dla pracowników. Pomyśl, co możesz zrobić dla swojej firmy. W jaki sposób możesz pomóc swojemu szefowi. W jaki sposób możesz być super turbo przydatny. Druga rekomendacja, to też dla ciebie. Zastanów się tak szczerze sam przed sobą, czy naprawdę, naprawdę, naprawdę byłeś efektywny, innymi słowy przydatny dla swojego biznesu, czy tylko twoja obecność powodowała, że firma zarabiała tyle, ile twoja wypłata, więc cię utrzymywała. To jest chwila prawdy. Wiem, że pewnie to wideo będzie miało sporo hejtu od ludzi, którzy nie rozumieją moich konceptów, ale to nie ma żadnego znaczenia. Innymi słowy, czy naprawdę, naprawdę byłeś przydatny pracownikowi, pracodawcy? Bo jak nie, to sam dzisiaj, tu i teraz musisz się obudzić i uświadomić sobie, że twoja praca już prawdopodobnie nie istnieje. I nawet to, że masz w kontrakcie zapisane, że otrzymasz pieniądze za kolejny miesiąc, drugi, trzeci miesiąc wypowiedzenia, to wcale nie jest równoznaczne to z tym, że te pieniądze dostaniesz. Bo twój pracodawca po prostu ich nie ma.
Pracy też nie znajdziesz w innym miejscu. Za bardzo. Bo skoro cię zwalniają, to prawdopodobnie twoja przydatność nie była aż tak duża i tak kluczowa. Część osób znajdzie super pracę, bo ci A-players, tacy gracze numer jeden, są zawsze poszukiwani. Więc my na przykład zatrudniamy teraz w O S M Power, ale wybitnych graczy, nieprzeciętnych. Już nie ma miejsca na przeciętność w zatrudnianiu. I to jest coś, co też bardzo mocno zmieni rynek. No a rekomendacje dla pracodawców, te trudniejsze. Wbrew pozorom trudniejsze, bo pracodawca musi powiedzieć trzydziestu osobom, pięćdziesięciu, stu, dwustu i więcej. I on ma na swoich barkach tą odpowiedzialność, ten stres. To trudne, bardzo, bardzo trudne wyzwanie, jak to w ogóle przedstawić i on będzie żył z poczuciem winy przez wiele lat. Większość, jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent osób tak właśnie będzie się czuła w tym czasie, w te lata. Więc pierwsza moja rekomendacja to wypisz sobie listę wszystkich pracowników, których masz i wypisz, który z nich tak naprawdę, naprawdę był kluczowy, przydatny, efektywny, skuteczny. No i to są osoby, które zostają na tej pierwszej liście do zostawienia. Cała reszta, bardzo przykro, trudno, idzie do zwolnienia. I to jest moment, gdzie nie ma czasu na sentymenty, nie ma czasu na skrupuły, nie ma czasu na czekanie, czekanie, czekanie. Bo jeżeli tego teraz nie zrobisz, czyli nie zwolnisz tych, których trzeba zwolnić, to twoja firma upadnie. Jeżeli będziesz przedłużał w nieskończoność te zwolnienia, a dam jeszcze im szansę przez miesiąc, to jeszcze bardziej pogrążysz siebie, swoją firmę i ich, bo przedłużysz im o miesiąc tą bezwładność czekania na to, co jest, co jest i tak nieuniknione. Może trzeba zwolnić sto procent osób, albo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Mam kolegę, który zwolnił wszystko, wszystkich, z wyjątkiem jednej osoby. Tak bardzo kluczowej, że nawet w czasach kryzysu chce z nią pracować, bo wie, jak bardzo dużym wymiataczem jest. I to są czasy dla takich właśnie graczy numer jeden. To będzie na maksa trudne, stresujące. Będzie płacz, będzie krzyk, będą szantaże, będzie agresja. Może nawet ktoś wystartuje do ciebie z rękoma, żeby ci przywalić, jak usłyszysz, że go zwalniasz. Będziesz nazywany pieprzonym kapitalistą, tylko wyłącznie dba o swój, o swój, o swój, o swój, o swój, o swój tyłek. Ale to jest moment, w którym tylko to cię interesuje. Zadbanie o to, żebyś ty jako pracodawca, jako szef firmy, jako właściciel przetrwał i mógł do ludzi, których teraz zwolnisz, a tak będzie, wrócić za miesiąc, dwa, trzy, pół roku, rok, powiedzieć: kochanie, jestem gotowy, możemy wracać do pracy.
I to będzie rynek pracodawców, no bo teraz oni będą decydowali o tym, kogo zatrzymują, a nie jak było wcześniej, że to pracownicy grymasili, wymyślali i dopuszczali, obniżali standardy w wielu przypadkach tej efektywności pracy. To, jeszcze raz powtórzę, będzie najbardziej bolesny dzień jutrzejszy, pierwszego kwietnia i dziesiątego kwietnia dla firm w Polsce, bo wiele, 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 myślę, że ponad połowa firm w Polsce musi zwolnić dziewięćdziesiąt procent ludzi. I teraz to zwolnienie być może spowoduje, że ci ludzie się obudzą i zaczną szukać efektywnego, przydatnego sposobu przysłużenia się społeczeństwu i firmom w tych trudnych czasach. To będzie moment, w którym ludzie jednak usuną konto Netflixowe, bo sobie przypomną, że te cztery pięć dych miesięcznie to chyba trzeba oszczędzać, a nie wydawać na rozrywkę. Albo rozrywkę zamienić na pracę. Nawet jeżeli efekty będą odoczone w czasie, bo trzeba będzie się przygotować, przebranżowić, zrobić nowe kursy, kompetencje i tak dalej. Wyjść proaktywnie do rynku. To będzie hardcore. To już jest hardcore, ale teraz dzieją się decyzje, które zmienią życia setek, milionów ludzi w Polsce. Pracodawca zwalnia pracownika, nie ma kim pracować, pracownik nie ma pensji, nie ma za co płacić, w domu nie ma za co kupić i tak dalej, i tak dalej. I to będzie hardcore. Moje wideo, wideo są optymistyczne. Wiele jest optymistycznych. Jeszcze więcej jest wideo, które są super narzędziowe i mega przydatne. Więc bierzcie, korzystajcie, wdrażajcie. Masz tydzień, żeby przenieść swój biznes do internetu. Masz tydzień, żeby zauczy-, nauczyć się oferować swoje usługi w internecie jako pracownik, podwykonawca, kontrahent. Masz tydzień, nie miesiąc, tydzień. Jeżeli oglądasz Netflixa, to jesteś w dupie, jesteś po prostu w tak wielkiej dupie, że sobie nie wyobrażasz. I to nie jest tak, że ja cię rozliczam z tego, że tego Netflixa oglądasz. Tylko pytanie, czy stać cię na to, aby teraz siedzieć na Netflixie? Może lepiej, żeby twoja rodzina to robiła, ale ty jako przedsiębiorca, jako głowa rodziny, jako ten czy ta, która dowozi pieniądze do domu, siedziała po nocach, robiła kursy, nowe kompetencje, sprzedawała w dowolny sposób, jak tylko jest to możliwe w internecie.
Z tym was zostawiam. Trzymam za was kciuki, trzymam kciuki za każdego z nas. I to jest moment, w którym trzeba napierdalać. Nie jutro, nie pojutrze. Teraz, dzisiaj. I klienci jeszcze kupują i to jest moment, w którym trzeba tego używać, że klienci jeszcze kupują, a kupują wszystko. Powodzenia.